Witam serdecznie wraz z Marantzem H D osiemset. Dzisiaj bardzo króciutko powiemy sobie o tych kolumnach głośnikowych. Co będzie tutaj robione? Tak widzimy, wygląda zwrotnica. Oczywiście tu praktycznie nie robimy nic. Tutaj te kondensatory, tak zwane świeczki, to są kondensatory zalewane woskiem. Te kondensatory naprawdę bardzo fajnie trzymają parametry. Wymienimy tylko okablowanie od terminala do głośnika basowego, od głośnika basowego, czyli niskotonowego, do zwrotnicy i tak dalej. To będzie wszystko. Tutaj ten, ten, ten kondensator, który tu widać, trzydzieści trzy mikrofarady, on będzie zastąpiony po prostu tylko i wyłącznie kondensatorem Jantzen Crosscap, również trzydzieści trzy mikrofarady, ponieważ on ma parametry, tu mu wiadomo, nóżkę ma odłączoną, bo trzeba było zrobić pomiar, no ma fatalne, on w ogóle nie trzyma już parametrów, także będzie założony crosscap. I tak naprawdę to na tyle. Jakieś tam w dół lepsze terminale przyłączeniowe, inne kabelki, terminal, jak mówiłem, zwrotnica, zwrotnica, głośnik niskotonowy. I na tym kończymy. Sprawdzenie całości, oczywiście potencjometry typu L P A D już są tutaj rozebrane, oczyszczone, nasmarowane, sprawdzone, nic nie trzeszczy, nic nie przerywa. Wizualnie z tymi kolumnami też, nie, też nic nie będziemy robili. Głośniki oczywiście wszystkie są posprawdzane i za chwilę zaczynamy montaż. Kondensator Jantzen Crosscap już siedzi na swoim miejscu. Kondensatory wszystkie pozostały. Odnośnie terminali troszeczkę je poprawiliśmy. One są rozebrane, odwiercone, te powierzchnie styku wewnątrz są zrobione, więc jednak zostaną, bo one są bardzo fajnie, oryginalnie. Tutaj od spodu zobaczmy, się komponują. Są to oryginały Marantza, szkoda tego w ogóle psuć, rozbierać i tak dalej. Niech to sobie jest. Jedynie przyłącza to było na, no tego nie można nazwać przewodem, kabel, drucik takie śmieszne to było do zasilania głównego od wejścia terminali. Zrobiliśmy jedynie zworki z miedzi grubej, żeby to wszystko tutaj pasowało. No i oczywiście wymieniony głośnik, wymieniony kabel, przewód do głośnika niskotonowego. On tutaj idzie poprzez, wiadomo, od plusa idzie poprzez tą cewkę, idzie sobie kondensator oczywiście równolegle dla cięcia zbocza i wychodzi sobie na głośnik. Tutaj mamy plus przewodu głośnika niskotonowego, no i oczywiście minus wpięliśmy sobie tutaj na terminal ujemny. Także tak to wygląda. Tu nie ma co szaleć też z żadnymi Bóg wie jakim okablowaniem, ponieważ sam przewód, drut tej cewki jest tak cienki, że nie ma sensu tu kłaść Bóg wie czego. Po prostu ma być to poprawnie, dobrze zrobione, wadliwe elementy wymienione, bez żadnego szaleństwa, także tutaj cudów nie będziemy robić. Żeby tu zrobić naprawdę cuda, trzeba by tę zwrotnicę kompletnie przelutować, zrobić od podstaw z zachowaniem oczywiście wartości, pomierzyć wszystko, ewentualnie dołki dźwiękowe, które powstają, uzupełnić nadwyżki dźwięku, zebrać odpowiednio, mówiąc potocznie. Także to wszystko mamy zrobione. Mieliśmy tutaj oczywiście przewód, kabel na głośnik niskotonowy, on oczywiście jeszcze w tym miejscu Jest taki jakby sieknięty, uszkodzony. I teraz tak, jak jego się zaczyna wyginać, już z jednym mieliśmy tak, no za chwilę pęknie. On się za chwilę wyłamie, ja go jeszcze raz drugi zegnę. No ja już trzymam, ja już czuję, że to na, wisi praktycznie tylko na tym, o, wisi tylko na tej, na tym, na tej otulinie, o. On jest tutaj, no ostrości nie łapie, nieważne, jest przerwany, już nie ma pełnego przepływu. Wylatuje, wylatuje to wszystko. Tak wygląda ze zwrotnicą. Za chwilę Wam pokażę jeszcze, co zrobimy z głośnikiem średniotonowym. Głośnik średniotonowy, jeden i drugi. W przypadku tego był cały. Natomiast tutaj membrana była, była rozpruta w tym miejscu. Ona miała dziurę, praktycznie to wszystko było pęknięte. W tej chwili to zawieszenie i cały głośnik jest już zrobiony, jest scentrowany, idealnie pracuje. Jeden i drugi. Oczywiście w stosunku do nabiegunnika wysokość cewki jest odpowiednio, na odpowiedniej wysokości zawieszona. Zrobiliśmy pomiary obu głośników, także spełniają jak najbardziej wszystkie, wszystkie, e, wszystkie parametry. To mamy zrobione, no i zaczynamy sobie wybarwiać. Od spodu jest wklejona łatka z bardzo cienkiego, bardzo cienkiej celulozy, to jest ten sam materiał, z której są wykonane membrany. Zawieszenie jest zakonserwowane specjalnym środkiem od spodu, także to wszystko jest mięciuteńkie, wszystko się ugina tak jak powinno, nic się z tym nie dzieje. No i oczywiście będziemy wybarwiać barwnikiem wodnym, o którym już kiedyś mówiliśmy. To jest barwnik szybko, szybko oczywiście schnący. Mamy taką tutaj małą kombinację barwnikową, ale nieistotne. Zobaczycie za chwilę, jak ten głośnik będzie wyglądał. Delikatne tutaj takie to przełamanie. Będziemy oczywiście, to zostanie, taka delikatna góreczka, ale nie chodzi o to, żeby to, słuchajcie, spotykamy się czasami też po naprawie z głośnikami, że przysyła klient głośnik, który jest poszpachlowany, słuchajcie, tu porobione coś, przecież to zwiększa wagę membrany. On już nie ma parametrów, tu się gdzieś usztywnia, on nie jest centrowany, jak się go wdusza, tu jest cisza, tamten coś harczy. Ludzie, no jest dramat czasami, naprawdę jacyś cudotwórcy się potrafią zabrać za to, wychodzą z tego niezłe jaja. Ja się oczywiście nie naśmiewam, bo no każdy stara się zrobić tak, jak potrafi, żeby tam uratować, żeby jakąś namiastkę dźwięku mieć, no ale serwis, słuchajcie, który naprawia w taki sposób, no to już jest dramat po prostu, no to już nie ma o czym mówić w ogóle. Także koniec gadania, głośniki, zaraz zobaczycie, jak z-, wyglądają wybarwione te membrany. No i żadnym sprayem, oczywiście żadnym niczym, żadnymi farbami, to musi być lekki, wodny barwnik, to też nie jest barwnik od drukarki atramentowej, podkreślam, czy tusz, to jest jeszcze coś innego. Zobaczycie, jak one będą wyglądały na gotowe. No i teraz już powolutku możemy przystąpić do montażu. Zwrotnicę przed chwilą pokazywałem, mamy gotową, kabelek, przewód mamy wymieniony, terminale mamy poprawione, jest git. Wszystkie przetworniki sprawdzone, te dwa przetworniki średniotonowe też już mamy sprawdzone. Zaczynamy wybarwiać, powolutku wszystko montujemy.
Już miało być tak pięknie, już miałem powiedzieć magiczne słowo, zapraszam na odsłuch i cały misterny plan poszedł. Wszystko złożyliśmy i co się okazuje, głośnik niskotonowy, jeden z dwóch, dostawał wariacji. Słuchajcie, on sobie tak, że tak powiem, żwawo pierzchał, tak frywolnie. No i co się okazało? Ten głośniczek przy częstotliwości dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden herców miał dziwne brzęczenie. Przy piętnastu, dwudziestu, trzydziestu hercach nic kompletnie się nie działo, pięknie pracował bez ocierania. Natomiast przy częstotliwości dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden herców dostawał kompletnej szajby. Drżał, drżał, furczał i jakby tego nie nazwać. Co się okazało? Po rozebraniu okazało się, że cewka zsunęła się leciutko z jednej strony, prawie na, całe, całe, na całości. Ona dosłownie na milimetrze się trzymała z jednej strony, ona się odkleiła od karkasu. Ceweczka śliczna, więc tą ceweczkę wkleiliśmy na nowo. Scentrowaliśmy wszystko, złożyliśmy. No i ten głośnik, wyjęliśmy już oczywiście centrowanie. Kopułka, kopułka już jest tutaj przeciwpyłowa, jak widać, założona. Głośnik jest wszystko bardzo sprawny, idealnie. My go sobie podusimy troszeczkę, także teraz. O, cisza jest, cisza nastała, słuchajcie, błoga cisza. Jak ta cisza pięknie brzmi, słuchajcie, nic się nie dzieje. Jest git. Górny resor wklejony, musimy tylko podłączyć przyłącze, tak zwane wąsy, czyli przyłącze do cewki. Dolny resor jest kompletnie, kompletnie nowy, założony, to jest resor dość wysoki. Problem polegał na tym w ogóle, że tak, pierwsza sprawa cewka, a druga sprawa ten resor, już tak troszeczkę jest brzydko tutaj zmęczony przez nas, wycięliśmy go po prostu w pieruny. On miał problemy z utrzymaniem, że tak powiem, tu co chwilę mu coś pstykało, się przełamywał. On jest dość wysoki, jak tak spojrzymy. I problem polegał na tym, że w momencie, kiedy cewka tutaj pracuje w osi, ona musi idealnie osiowo pracować, ten resor nie był w stanie bicia bocznego tej cewki utrzymać. Także ona leciutko się przechylała w jedną lub drugą stronę podczas pracy i gdzieś sobie uderzała, drżała, dodatkowo zsunął się ten karkas, że przy tej częstotliwości to po prostu wszystko wariowało. Ten resor dolny jest wymieniony w jednym i w drugim głośniku.
Mamy, mam nadzieję, wreszcie ten temat kolumn zakończony. Niestety tak, słuchajcie, bywa, że zawsze na koniec, jak się z klientem człowiek umówi, na końcu coś wyskakuje i klient prawie że pod drzwiami, a tu mamy taki ząg. Udało nam się to zrobić, jest już dość późna pora, ale mamy głośnik zrobiony, także za chwilę, myślę, będziemy mogli, no może nie za chwilę, dosłownie, na filmie to będzie za chwilę, no w tym przypadku to będzie za, za cały kolejny dzień. Będziemy mogli zobaczyć, jak te kolumny grają. Delikatny, zwykły odsłuch jakiś tam. Porównanie dźwiękowe oczywiście jeszcze nie w odpowiednim pokoju odsłuchowym, ale musimy sobie poradzić i włączymy, posłuchamy, powiemy Wam dokładnie, co z tymi kolumnami zostało zrobione. Tak więc mamy nareszcie finał, słuchajcie. Wszystko, co mogliście zobaczyć, ząg, który nam wyskoczył z tym głośnikiem tutaj niskotonowym przy częstotliwości dziewięćdziesiąt jeden herców. Wszystko jest zrobione, głośniki średniotonowe <clears throat> i tak dalej. Króciutko podsumujmy, co zostało wykonane. Wykonaliśmy nowe maskownice. Maskownice są zrobione z listewek drewnianych, tak żeby one były stabilne, porządne i tak dalej, żeby tutaj nic się nie działo. Dwie maskownice do Marantza mamy wykonane. Jakieś, nie było tu renowacji robionej, jakieś delikatne poprawki forniru, ubytki, tutaj gdzieś jak było wyszczerbione, troszeczkę uzupełnione czarnym lakierem. Tak naprawdę to wszystko, one już sobie tutaj po cichutku grają. Głośniki wysokotonowe oba oczywiście zostały sprawdzone, średniotonowe, to jest tak, super tweeter, tweeter i średniotonowy. Potencjometry typu L P A D od super tweetera wysokiego oraz średniego też. Potencjometr tutaj ten typu L P A D od tonów średnich troszeczkę nam nie domagał, ponieważ on się zacinał, klinował. No w tej chwili już wszystko działa. Druga, druga strona tak samo, wszystko sobie fajnie, leciutko, o, leciutko sobie chodzi. Mamy zrobione głośnik średniotonowy, o którym mówiliśmy. To jest ten, który miał tutaj pękniętą membranę. To z pewnością widać. Na filmie widać to dużo mocniej, tak bardziej brutalnie, że tak powiem. W rzeczywistości to jest prawie, że tu niewidoczne. Ja oczywiście na zbliżeniu lecę w tej chwili. Także to nie jest aż tak widoczne. One są oczywiście wybarwione, te membrany. To jest taki ciemny grafit. Głośniki niskotonowe również zostały wybarwione. Otrzymały oczywiście nowe kopułki przeciwpyłowe, są ustawione idealnie. Także cewki pracują w osi. Wszystko mamy zrobione. Jest to model H D osiemset osiemdziesiąt.
I tak on w tej chwili wygląda. Zaraz sobie włączymy jakiś darmowy, krótki utworek. Oczywiście to nie będzie żaden audiofilski odsłuch, bo to nie ma ani warunków tutaj w tej chwili na to, ani, ani, ani nic więcej. W drugiej części filmu zrobimy sobie może odsłuch dwóch utworów, jak te kolumny mniej więcej hmm, oczywiście brzmią. Także mamy finał prac, bardzo ładne kolumny, bardzo przyjemnie brzmiące. Fajna jest możliwość tutaj właśnie regulacji za pomocą tych tutaj L-padów, także jak najbardziej jest to, jest to fajna rzecz. Naturalne tony, bardzo przyjemne dla ucha, nie męczące, można tego słuchać godzinami. Kolejna sprawa, niskie tony, głośniki basowe naprawdę schodzą nam bardzo nisko. Mamy wrażenie, że prawie tak nam bębenki za, zapycha to ciśnienie akustyczne, także skrzynia, cała reszta jest bardzo fajnie wyliczona. Bardzo niskie zejście basu, bardzo głębokie, ciepłe, przyjemne. Bardzo fajna naprawdę konstrukcja, jeżeli ktoś ma ochotę mieć sprzęt vintage z możliwością regulacji tonów, z przyjemnym dźwiękiem, praktycznie uniwersalne kolumny, bardzo dobre, naprawdę śmiało można te Marantze polecić. Bardzo fajny sprzęt. Tak to wszystko wygląda na ten moment. Myślę, że żegnam się do niedługiego usłyszenia i zobaczenia z kolumnymi, z kolejnymi modelami kolumn. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Życzę wszystkiego dobrego, dziękuję za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się.